Dobra, no to jak to jest z koszeniem trawy przed zimą? Trawę przed zimą należy skosić krótko, ponieważ długa trawa ma tendencję do pokładania się. Jeśli jeszcze spadnie pokrywa śnieżna, to ten śnieg przygniata tą trawę, a pod śniegiem są idealne warunki do rozwoju chorób grzybowych. I jeśli ta trawa jest za długa, no to wtedy mamy większe ryzyko, że jakaś pleśń śniegowa czy jakieś inne grzyby zarażą nasz trawnik i potem na wiosnę mamy brzydki wygląd. Do kiedy kosimy trawnik przed zimą? No kosimy go do tego momentu, do którego przestaje ona rosnąć. Jeśli dalej rośnie, to dalej musisz ją skosić, a w myśl zasady takiej, że trawa musi być przed zimą krótka, musi być krótko skoszona, nie może być za długa, więc jeśli skosisz na przykład w październiku, a w listopadzie jeszcze masz ją za długą, no to w listopadzie również powinieneś ją skosić. Wysokość powinieneś już dobrać sobie do własnych potrzeb, bo to zależy też od twojej mieszanki, natomiast musisz zachować tą zasadę, żeby trawa nie była za długa. Jeśli jest za długa, to będzie się pokładać, więc najlepiej nie przekraczać tych trzech, trzech i pół centymetra. Wyższa trawa już ma tendencję do kładzenia się, więc jeśli myślisz na jaką wysokość, no to na taką wysokość, żeby trawa się nie kładła.